Za każdym razem w tym roku po raz czwarty Europejskie Dni Kariery cieszyły się ogromnym zainteresowaniem wśród młodych ludzi.
Jest to o tyle ważne i tyle odmienne dla nas wydarzenie, ponieważ można tutaj nie tylko spotkać i zobaczyć oferty pracodawców z Częstochowy i okolic, ale również zasięgnąć informacji o tym, z jakich funduszy europejskich można korzystać, znajdując pracę, w jaki sposób korzystać ze staży.
Warsztaty z możliwością porozmawiania być może z przyszłym pracodawcą to był przysłowiowy magnes przyciągający studentów i uczniów szkół średnich do auli zarządzania.
Pokazujemy, jak wygląda praca w naszym zakładzie w Częstochowie. Chcemy im pokazać, jakich kompetencji wymagamy od pracowników, bo mogłoby się wydawać, że ta praca jest bardzo prosta, aczkolwiek jednak pewne zdolności manualne, ale też i szybkość, precyzja są bardzo istotne. Mamy dzisiaj dwa stanowiska, stanowisko obróbki i stanowisko montażu zacisków.
Przyszliśmy dzisiaj zaprezentować studentom naszą firmę, trochę poopowiadać też o tym, czym się zajmujemy, jakie mamy aktualne oferty pracy, trochę przybliżyć im możliwość rozwoju, takiej ścieżki zawodowej.
Także warto było posłuchać wykładów na temat na przykład nowoczesnych technologii w edukacji.
Chciałbym pokazać, jak tutaj stoi Politechnika, jak stoją częstochowskie szkoły, gdzie można jeszcze coś zrobić, co można ciekawego naszym dzieciakom pokazać, jak można je zachęcić do nauki programowania, do nauki algorytmiki, do nauki informatyki po prostu. Ostatnie zalecenia Światowego Forum Ekonomicznego mówią, że kompetencje technologiczne, to kompetencje informatyczne będą jednym z czterech głównych dziedzin kompetencji, jakie nas czekają w przyszłości, więc nie możemy pominąć tego aspektu kształcenia w szkołach średnich, podstawowych i oczywiście u nas na uczelni.
A tu już mamy kolejne stanowisko, tym razem promujące fundusze unijne. Słyszałem, że rozdajecie tu pieniądze, to ja już jestem.
Jasne, rozdajemy, mamy taką tajemniczą szufladę, gdzie wyciągamy gotowe czeki i oczywiście, jeżeli pan jest zainteresowany, możemy taki czek wypisać.
Jak znam życie, to muszę jakieś warunki spełnić.
Oczywiście, niestety, nie ma nic też za darmo, także zapraszamy do wcześniejszego zapoznania się z naszymi warunkami.
Jak się okazuje, zainteresowanie tym tematem było spore, co nas wcale nie dziwi.
Jest ogromne zainteresowanie funduszami europejskimi, przede wszystkim dlatego, że fundusze pozwalają nam realizować marzenia.
Swoją obecność na targach odnotowali także przedstawiciele częstochowskiego samorządu i OHP.
Kapitalny projekt, aby na linii Politechnika, pracodawcy, organ prowadzący dla częstochowskich placówek, czyli samorząd częstochowski, porozmawiać o tak naprawdę naszej perspektywie, naszych działaniach, które realizujemy, aby tak naprawdę i nasze uczelnie częstochowskie się rozwijały i tak naprawdę, żeby to szkolnictwo zawodowe, a co za tym idzie na poziomie tym średnim, czyli branżowym, technicznym, a potem politechnicznym jak najlepiej się rozwijało.
Jesteśmy ważnym ogniwem W planowaniu ścieżki edukacyjnej kariery zawodowej młodych ludzi. Nasze oddziaływania są skierowane do trzech kategorii osób, mianowicie to są to wychowankowie Ochotniczych Hufców Pracy, jak również młodzież ze środowiska lokalnego, która ma problemy z odnalezieniem się na rynku pracy.
Wiele działań jest podejmowanych, ale tego typu inicjatywa ma też przybliżyć nasz punkt widzenia do punktu widzenia i pracodawców, i uczelni wyższej.
Studenci z auli wyszli nie tylko z gadżetami i ulotkami, ale także z dobrymi wrażeniami i pomysłami na dalsze życie.
Te targi organizowane w auli Politechniki Częstochowskiej są świetną okazją dla studentów do poszerzania swoich horyzontów i do zapoznania się przede wszystkim z firmami lokalnymi, gdzie można też złożyć CV i postarać się o pracę.